Słuchaj, skąd jesteś? Ja jestem z, z Jaworzna, z Pieczysk. To nie masz tutaj daleko? Nie mam, mam 5 minut na. I jak, jak ci się tu odpoczywa na Sosinie? No na Sosinie mi się odpoczywa fajnie. Mam dobry klimat. Mam piasek, wodę, mogę się kąpać, mogę się opalać. Dziewczyny ładne też tu przychodzą? Dziewczyny też tu ładnie ładne przychodzą, ładnie się z nimi rozmawia. Ile, ile tak tu spędzasz czasu dziennie? No, zawsze jestem. Co, co tydzień jest, jestem tu prawie, że... Ile godzin leżysz na słońcu? No... Niekiedy pół godziny, niekiedy godzinę. Zależy jak słońce opala. A masz jakieś takie rady dla tych, którzy chcą się opalić, żeby mieć taki ładny kolor? No... Na, na, najlepiej to bym popronował olejek do opalania. Taki przeciw... przeciw yy, udrożniają skór. Bo... Jak się nie posmaruje olejkiem to można skórę po prostu urazić, przerazić ja... A słuchaj, czy ty nurkujesz tu w Sosinie? Tak. I co? I jak, jak to wygląda to nurkowanie? Bo tu chyba jest dużo mułu. No jest dużo mułu, ale ja nurkuję tak, żeby po prostu mieć siłę i jak normalny pływak, no nie? Przygotowujący się do, ratownic, do ratownictwa wodnego. Chcesz kiedyś zostać ratownikiem? Tak. Czym się różni lesbika od pedała? To są dwa ciała stosujące się między efektami elektrojądrowymi, które działają na skutek promieni energozdrowotnych. A składnik wchodzą kobieta, płeć żeńska, mężczyzna, płeć męska. Są to dwie siły atakujące te ciała próżujące wokół siebie danego e, krążownika ciał w sferze. No, jakoś trudno mi sobie to wyobrazić. No. Proszę pana, by... Nie by... Ja bym nie dali na studia zaoczne albo jeszcze Wszystko bym wypowiedział. Wszystko. Nawet ja bym tam był nauczycielem. To jest po prostu taka szkoła. Takie studia. Że ja bym tam był nauczycielem, to bym normalnie... Ale to jaka by była naj... twoja taka wymarzona szkoła? No. Studia wyższe, po prostu wyższa szkoła turystyki zarządzania albo marketingu. A w jednym zdaniu da się powiedzieć, czym oni się różnią? W jednym zdaniu różnią się od tym, że yy, sposoby zagwarantowania tych ciał, czyli stosunek odpłodności do małżeństwa, czyli małżeństwo pierwszorzędne i drugorzędne. I będziesz tu całe wakacje na Sośnie? Tak, jak nigdzie nie wyjadę to będę. Dobra. Będziesz pilnował porządku? Będę. Będziesz pomagał ratownikom? Tak. Dobra. Dzięki.